Cześć wszystkim, witajcie ponownie w kolejnej części Zagrajmy w Tomb Raider dwa. Eee, oj. Czy to musi zawsze tak być? O nie, jeszcze ognie na dodatek. Czy to musi zawsze tak być, że jak zaczynam level, to od razu nas ktoś musi atakować? No po prostu rewelacja. Eee, o, jeszcze jeden. Eee, dobra, bo nawet nie mogę zacząć cokolwiek mówić.
Aha.
Jesteśmy, słuchajcie, w etapie, niech ja tylko spojrzę, zapiszemy sobie. The Deck. The Deck to jest mm, po polsku tłumaczenie po prostu pokład. I tak rzeczywiście jest, że jesteśmy na, na pokładzie. Tych pokładów jest kilka, one się tam ciągną do góry. Na razie jesteśmy na najniższym. Yy, I z tego co pamiętam, yy, nie wiem, ile będzie trwał ten, ten, yy, ten etap, bo on jest, o ile pamiętam, właśnie jest dość długi.
Aha.
Postaram go się szybko przejść. Tutaj zabieramy, są granatniki z tej strony. No nic, musimy się wdrapać jak najwyżej tych pokładów. Tych pokładów jest troszkę. Tutaj widzę jakieś stare ławki zardzewiałe. Wracamy się tutaj, gdzie zaczęliśmy ten, yy, ten etap. Wskoczymy sobie tutaj do wody. Dobrze. Są rybki? Są, ale na dole. Mądre rybki. Idziemy sobie tędy. Wiem, że mieliśmy się wdrapać na pokłady, a nie zejść na dół, ale no innej drogi nie ma. Jeszcze się wdrapiemy. Jeszcze będzie okazja. Tutaj jest klucz. Zabieramy ten kluczyk. Jest bardzo potrzebny.
Aha.
Więc cóż, teraz już chyba możemy normalnie. Sprytna rybka. Dobra, udało nam się pozbyć barakudy dwie skasowane. Wpływamy sobie tutaj. Co my tu mamy? Płyniemy, płyniemy. Nic, wypływamy stąd. Wezmę coś lepszego. Bo tutaj, jak widzicie, są ci, co te ognie puszczają.
Oni są bardzo niebezpieczni. O nie. Widzicie? Żeż w mordę. Uff. Jedno muśnięcie takiego ognia i po nas. Dobra. Z tego co pamiętam, tutaj mamy skrzynię. Dobra. Przesuwamy tą skrzynię do przodu, żeby móc tą wyżej przenieść na następną skrzynię. Tutaj będzie troszkę przesuwania. Dobra, i teraz ponownie odsuwamy tą skrzynię na swoje miejsce. A właściwie jeszcze dalej. O. Teraz jeszcze tą. No. I tutaj, proszę bardzo, jest ukryte drzwiczki.
Aha.
Mamy już klucz, więc otwieramy je. Plum do wody. Płyniemy, płyniemy. Tutaj nie ma nic, o ile pamiętam. Jest skrzynia, ale w tej chwili nie możemy jej przesunąć, bo jest woda. Najpierw wajcha. O, otworzyła nam jakiś tutaj jakąś klapę, jakiś właz. Już wam pokazuję gdzie. No. Zostawił coś, zostawił.
Aha.
Przechodzimy sobie tutaj. Dobra. I to jest właśnie to pomieszczenie, gdzie y, ta klapa opadła. Teraz możemy się wdrapać. Tutaj na prawo i jest kolejna wajcha.
No i pięknie. Wracamy do tamtego pomieszczenia, gdzie była woda. Bo tak naprawdę już tej wody teraz tam nie ma. Czy tutaj ktoś będzie? Na wszelki wypadek, wiecie. Nie. Spoko. Ale tutaj wody nie ma, więc trzeba ostrożnie, żebyśmy nie spadli na dół zbyt wysoko. Dobra, tu już wody nie ma, więc teraz idziemy, gdzie była ta skrzynka. Odsuwamy ją. Dobrze, i możemy teraz przejść. Cóż to? O, jakiś, jakiś wiatrek po jakimś, jakaś śruba po jakimś statku. Aha, i tutaj jesteśmy w sumie w takim zbiorniku. Na środku tego zbiornika jest, słuchajcie, ponton. My musimy się do niego dostać, bo na tym pontonie, o właśnie, o, już strzelają do nas nurkowie. Na tym pontonie jest klucz, który jest nam bardzo potrzebny. Dobrze, ale zanim go zdobędziemy, więc najpierw może... Oj. Pozbądźmy się tych wszystkich. A ten drugi tam strzela do nas. Tutaj widzę, są naboje.
Aha.
A ten coś zostawił? Nie, dobra. Tutaj jest, słuchajcie, pierwszy sekret w tym etapie. Biały smok. Tutaj wśród tych wodorostów. Zabieramy. Ten tutaj szczela, też go zaraz weźmiemy, słuchajcie, i wykończymy, bo on nam bardzo przeszkadza. No, kolego. Zmykaj. No i cóż. Tutaj już w sumie nie ma nic. Płyniemy sobie tu.
O! Jeszcze do tego barakudy. Dobra. Idziemy sobie tutaj tędy, tędy. Teraz mamy w sumie tutaj dwie drogi. Prosto albo tutaj w lewo. Ale najpierw, tak jak mówiłem, musimy zabrać sobie ten klucz z tego pontona. Więc najpierw idziemy prosto, bo to jest właśnie droga, która nas tam doprowadzi. Idziemy sobie tutaj. Tu jest apteczka. Ano po to. To taką dużą nam dali. Ja tylko zobaczę. Tak, ale weźmiemy sobie małą. Musimy mieć tutaj na... A jeszcze zapiszę. Um, the deck, czyli pokład. Musimy mieć tutaj na full y, życia, żeby móc zeskoczyć tam na dół, na ten ponton. Widzicie? Strasznie nam dużo zabrało. Weźmiemy sobie tą większą, mamy ich czternaście. No i cóż, jesteśmy już na tym pontonie, możemy sobie zabrać ten klucz, który jest nam potrzebny i, i, i. Tu widzę jeszcze są naboje do harpuna. Dobra, i wracamy się. Tym razem pójdziemy... No nie, rekin. Tym razem pójdziemy sobie w lewo. Jeszcze tego brakowało, że rekiny. Myślałem, że płyną za mną. Dobra. Idziemy znowu tutaj. I już nie idziemy prosto, tylko teraz w lewo. Drapujemy się na samą górę. No i pięknie, słuchajcie, jesteśmy na tych, że tak powiem, yy, słyszę kroki. Na górnych pokładach jesteśmy, to nic nie zostawił. Czyli udało nam się wdrapać wysoko. O, zardzewiała ławka.
Zostawił coś, tak, flary. Zabieramy.
Aha.
I tutaj też widziałem na dole yy, naboje, tak, do granatów. Też sobie zabierzemy.
Aha.
Dobrze. Teraz tak, co my tu mamy? Jesteśmy w sumie na najwyższym pokładzie. Jeszcze tylko sobie coś sprawdzę. Tak. Mhm. Tam są niżej, myśmy tam byli. Czy ktoś tutaj jest jeszcze? Hmm, nie ma nikogo? No dobra.
Aha.
Tutaj nam zostawili tą skrzynię, a to tylko po to, żebyśmy na przykład mogli z tego pokładu wejść wyżej. Tak, możemy sobie tutaj wejść wyżej. O nie, słyszę coś. Barakuda. A jest jeszcze tutaj. Idzie do nas. Zostawił coś? Nie, bo po co? Kurczę, nie mam naboi. A, tutaj tylko dziewięćdziesiąt dziewięć, strasznie malutko. Nie cierpię ich, słuchajcie, bo oni normalnie tym ogniem to potrafią. Jeszcze jeden nurek. I tutaj jest kolejny sekret. Został nam jeszcze tylko zielony. Dobra, wychodzimy z tego basenu. Dalej słyszę, słuchajcie, gdzieś jakieś tu kroki. No ale dobra. Tutaj ktoś jest? A, jest.
Zostawił coś? Nie. To nie będziemy tamtędy schodzić. Przejdźmy sobie tutaj, z tej strony. Na niższy pokład. I tutaj też jest skrzynia, dzięki której będziemy mogli wejść sobie wyżej w razie W. A w sumie to nie wiem, czy potrzebujemy, ale chyba nie potrzebujemy, bo byśmy musieli tutaj sobie ją doprowadzić, tą skrzynię, żeby wejść na górę, ale na razie nie potrzebujemy. Idziemy sobie tędy. Tak, i tutaj musimy uważać, żeby właśnie nie spaść niżej, bo to jest ten pokład, gdzie zaczynaliśmy grę. Od tego pokładu wyżej się nie da. Przechodzimy sobie tu. Na drugą stronę. Pięknie. Tam naprzeciwko, słuchajcie, jest sekret, ale my sobie na razie damy spokój z nim, bo będzie jeszcze okazja, żeby ten sekret sobie zdobyć. Przejdźmy na razie jeszcze tutaj. Też widzę jakiś statek, też widzę jakiś, jakąś, um, jakieś wiertło. Tu. Dobrze mówię? Nie, nie tu. Wymyślam. Tu. Cyk, łapiemy się. Dobra, i przechodzimy teraz tam na drugą stronę. Więc przyjdziemy, idziemy przez jaskinię. Tutaj. Wdrapujemy się na górę. No i dobra. Ten zostawił apteczkę.
Aha.
Idziemy, idziemy na samą górę. No i dzięki temu jesteśmy teraz znowu na tym górnym pokładzie, ale tym razem będziemy mogli wejść na dach.
Dobra. Idziemy sobie tędy. I tutaj, gdzie ta klapa? Schodzimy na dół. Nic nie zostawił. O, naboje zabierzemy.
Aha.
Co tutaj mamy? Idziemy sobie tędy. Tu. Tędy. Tutaj jest skrzynia. Wyciągniemy ją. Dobra. I wajcha. Słyszę kolegów. Dobra, idziemy tutaj, gdzie się otworzyły drzwiczki. Tutaj, ile pamiętam, jest, są naboje. Zabierzemy je sobie.
Aha.
Mamy klucz, więc otwieramy sobie tutaj te drzwi. Przechodzimy. I tutaj biegniemy, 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 bo się podłoga zapada. Otwieramy, tak, teraz tamte drzwi. Kurczę, słyszę ich, słuchajcie. Aż się ich boję. Dziwne odgłosy wydają. Aj. Jeszcze jeden chyba gdzieś jest. Normalnie gdzieś go cały czas jeszcze słyszę, no. A jest. Zabijemy go, bo może coś zostawił, na pewno.
Aha.
Naboje. Dobrze, idziemy tam, gdzie się otworzyły drzwi. Tutaj. O właśnie. Tu. I wchodzimy na górę. W sumie to jeszcze wyżej tego całego pokładu.
Oj, nie tak. <laughs> Czyli w ten sposób. I tutaj, słuchajcie, jesteśmy już, no wyżej się nie da. Eee, już na dachu tego całego statku, tego całego pokładu jest klucz. Najważniejszy klucz, którego bardzo potrzebujemy. Ja sobie wezmę apteczkę. Aha, zapiszę. Kurczę, zapominam o zapisywaniu. Stu. I mając już ten najważniejszy klucz, schodzimy sobie w dół po tych wszystkich pokładach. Dobra, tu, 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 tu jeszcze możemy też zejść. I teraz sobie zabierzemy właśnie ten ostatni nasz sekret. Jak już wszystko załatwione, kluczyk mamy, możemy się teraz udać po ostatni sekret. Zielony smok. On jest o tam. Tutaj pomalutko oczywiście. I pięknie.
Aha.
Dużo naboi do granatnika. No i dobrze. I jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie zaczęliśmy grę. Musimy tutaj z powrotem udać się tam na dół. Aż teraz szybciutko. Dobra. Sobie tylko jeszcze flarę wezmę, bo mi tak lepiej jest, przynajmniej widzę, gdzie płynę. O. A ile pamiętam, już czekają na nas właśnie ci kolesie, co ogniem uderzają. Więc dobrze by było już mieć przyszykowane. Tutaj w sumie nie byliśmy, ale tutaj to nic nie ma. To jest właśnie ta... Z tamtej strony byliśmy tej... tego świertła czy śmigła, nie wiem co to można, jak to nazwać. Idziemy sobie tutaj.
A, ps. O kurczę, jeszcze jeden tam jest. Dwóch tylko będzie? Oni nic nie zostawiają, o ile pamiętam. Nie. No dobra. I teraz tutaj są drzwi i jest miejsce na klucz. Ten właśnie ostatni, który wzięliśmy z tego górnego pokładu. I tutaj już kończymy sobie ten etap. Ja sobie tylko zapiszę. Zabieramy sobie ten, hmm, można to nazwać klucz albo jakiś posążek właśnie tego anioła.
Aha.
No i pięknie, dwadzieścia sześć minut, także dość, dość długi etap. Mogłem go w sumie podzielić na dwie części, ale sobie myślę, może uda nam się na raz to obrócić. Trzy sekrety. Tak jak mówiłem, to jest ostatni etap właśnie w tych wrakach, w tych głębinach. Już teraz zapraszam Was na następną część. Zobaczycie filmik, tak zaczniemy ten etap od filmiku. Lara oczywiście wypływa stamtąd. No i dobra, mamy, mamy już klucz. Potem zobaczycie taki dziwny w sumie klucz w kształcie anioła. Zobaczycie w dalszej przygodzie, gdzie, gdzie będziemy musieli go użyć. No dobra, to trzymajcie się, cześć.